Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dziś pokażę Wam, jak zrobić placki z cukinii. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Będziemy potrzebować oczywiście cukinii około sześćset gram, sześćdziesiąt gram mąki pszennej, dwa jajka, jedna mała cebula, cztery łyżki mleka, dwie łyżki koperku bądź natki, szczypta pieprzu i szczypta soli. Na początek zacznijmy od cukinii. Ja mam już tutaj ją umytą. Jest ona młoda i skórkę ma miękką, więc nie będę jej obierać. Jeśli macie twardszą cukinię, to obierzcie ze skórki. Odcinam tylko końce i przekrajam sobie na kawałki, bo będę ją ścierać. Jeśli cukinia ma duże pestki, należy je wyciągnąć. Moje mogą być, nie są przerośnięte. I teraz ścieram cukinię na grubych oczkach. Jak starliśmy cukinię, lekko ją posólmy, przemieszajmy. I jeśli cukinia jest młoda, odstawmy ją na dziesięć minut, aby puściła soki niepotrzebne nam, wodę. Jeśli mamy starszą cukinię, zostawmy ją na pół godziny. W tym czasie zajmiemy się cebulą. Małą cebulę pokrójmy w kostkę. Można ją również zetrzeć na tarce. Teraz możemy zająć się resztą składników. Do w dużej miski wsypujemy mąkę, koperek, mleko, dwa jajka, szczyptę soli oraz szczyptę pieprzu. Wszystkie składniki mieszamy na jednolitą masę. Kiedy już wymieszaliśmy, dorzućmy cebulę i teraz czas na cukinię. Cukinia nam już wodę puściła, więc bierzemy po trochu, odciskamy tą wodę i przekładamy.
Wymieszajmy to. Kiedy wymieszaliśmy, nasza cukinia, placki są już gotowe, można je smażyć. Kiedy olej nam się podgrzał, wykładamy placki. Lekko je rozgniatając. Smażymy na małym ogniu przez około dwie minuty z obydwu stron. Kiedy usmażyliśmy placki z obydwu stron, wyciągnijmy je na talerz z ręcznikiem papierowym. Placki z cukinii gotowe. U mnie dzisiaj z dipem, z sosem pomidorowym. Link do sosu pomidorowego znajdziecie w opisie filmu. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję.